Dzień dobry, kochani. Zapraszam na czytanie dla singli, na przekaz miłosny dla singli, singielek. Poproszę o przekaz miłosny dla wszystkich moich widzów. Czego się mogą spodziewać, co do nich idzie. Czytanie kolektywne, bezterminowe. Poproszę o przekaz na miłość dla singli, singielek. Moi drodzy, niektórzy z Was w energii teraźniejszości pokazują mi się jako osoby bardzo zestresowane, które nie wiedzą, co mają zrobić w danej sytuacji, nie widzą nadziei, ani nie mają żadnej wiary w kogoś, w coś. To również jest praca nocą lub kontakty, słuchajcie, z kimś przez internet, ale generalnie zmartwienia, troski, czarnowictwo, niewidzenie wyjścia z sytuacji. I teraz poproszę przyszłość. Oj, dobrze było. Trzy karty na przyszłość poproszę. Okej. Zaraz sobie tu trochę poprześwietlamy te karty. Właściwie to od razu to zrobię, bo ta arcykapłanka. Okej. Król buław coś więcej może ofiarować. Giermek monet i jeszcze tą dziesiątkę mieczy. Król monet. Okej. Moi drodzy, to wygląda następująco. Problem zaraz zrobimy i radę na końcu. Przede wszystkim jak najbardziej jest tu potencjał na stałą relację, na stały związek. Dla niektórych nawet na założenie rodziny.
Wy jedynie co byście musieli zrobić, wypadałoby zrobić, bo wy nic nie musicie, moi drodzy, to należałoby sprawdzić, jeśli poznacie jakąś osobę albo już ją macie w otoczeniu, czy nie ma jakichś tajemnic, czy nie ma jakichś sekretów, ale generalnie ta karta nie oznacza samych sekretów, samych tajemnic, to również jest przede wszystkim posługiwanie się intuicją, to również marzenia senne na czyjś temat. No i tu mamy jakąś osobę, która może stanąć na waszej drodze, o bardzo ognistym temperamencie. Ktoś, kto jest bardzo zdecydowany, kto będzie na was bardzo zdecydowany, pewny siebie, przedsiębiorczy. I teraz, moi drodzy, tak. Tutaj pojawiła mi się karta braku, więc wygląda na to, że ta osoba miała jakieś swoje przejścia, ta, która stanie na waszej drodze, lub odczuwała brak was. Być może już ją znaliście, wasza znajomość nie przeszła na, na kolejny etap i ta odczu- osoba odczuwała ogromny brak waszej osoby lub generalnie po prostu brakuje tej, tej osobie miłości, uczuć i tego typu rzeczy. Tym bardziej, że tutaj mamy, nie wiem, czy to słuchajcie, widać. O tak, widać naszego giermka. Yy, więc ta osoba jak najbardziej chciałaby potencjału na stałą relację. To jest taka konkretna oferta, dopiero sam początek, aczkolwiek potencjał na randki, spotkania, spotkania, na znajomość, na rozwój relacji, znajomości. Ten potencjał jak najbardziej jest. Tutaj ktoś może dostać olśnienia w związku z tą osobą. Może być między wami bardzo duża komunikacja, wiadomości, maile i tak dalej. No wszelkiego rodzaju komunikatory. To również spotkania i wszelkiego rodzaju nowe początki. Ta karta również oznacza czasami ciachnięcie jakiejś znajomości, ale ja tu w tym kontekście kart tego nie widzę, nie ma takiej opcji tutaj. No i moi drodzy, dołożyłam sobie na tą dziesiątkę denarów, która generalnie jest świetną kartą właśnie na związki, na relacje.
No i tutaj jak najbardziej jest bardzo duży potencjał na to, abyście znaleźli stałego partnera. Tu już mamy jedną osobę. Jakkolwiek to jest osoba bardzo zaangażowana, odpowiedzialna. Stały partner, partnerka, czyli ktoś z Was jak najbardziej może poznać kogoś na stałą relację, moi drodzy. Jak najbardziej. Wygląda to bardzo ładnie. Nie, nie, nie mogę się niczego tutaj doczepić. Problem sytuacji. No problem, w problemie jest to, że na chwilę obecną nie ma w waszym życiu uczuciowym spełnienia. A jaka, jaka rada? Poproszę o trzy rady. Grubo. Co dalej? No właśnie. Nawet jakbym chciała tą śmierć dołożyć, to właśnie nie zdziwiłabym się, gdyby wyszła taka karta. No okej. To ma dla mnie bardzo duży sens. Może zacznę od początku. Moi drodzy, przede wszystkim, jeśli chcecie wejść w nową relację, no to musicie zakończyć coś starego, coś z przeszłości, ale tak już ostatecznie, czyli również mentalnie. To po pierwsze, nie powracaj już do przeszłości, zakończ tą przeszłość, nie powracaj do niej. Druga sprawa, to bardzo ładnie tutaj rezonuje. Mówi nam, dostrzeż nowe potencjały, które do ciebie mogą przyjść, bo na razie to tkwisz w przeszłości i nie dostrzegasz tego, co dzieje się wokół ciebie. Czyli generalnie, jako karta rada, nie żyj przeszłością, porzuć tą przeszłość, skup się na nowych szansach, potencjałach, bo mogą ci przejść koło nosa. I moi drodzy, trzecia karta, karte, karta Słońca, czyli dąż do spełnienia swo- swoich marzeń, potrzeb, pragnień, czyli dąż do szczęścia, łap szczęście, bądź pełen wiary i nadziei, moi drodzy. Poproszę jeszcze kartę opiekuńczą.
Ok. Ulga. Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. To pewnie z tej energii tutaj, słuchajcie, <clears throat> z energii teraźniejszości ktoś, kto miał dużo smutków, jakiegoś cierpienia, to właśnie ta karta tutaj pewnie Wam tutaj radzi, aby się dobrze wypłakać, co oczywiście jest jak najbardziej prawdziwe, bo płacz zawsze przynosi ulgę. Byleby tylko nie siedzieć za długo, słuchajcie, w tej energii. Rozumiecie, o co chodzi. Wypłakać się, otrzepać kolana i iść dalej. I jeszcze kluczyk anielski. Myśl pozytywnie. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za uwagę. Życzę Wam wszystkiego, co tylko najlepsze. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze i subskrypcje i do usłyszenia, moi mili.